Już piętnaście procent Polaków korzystało z usług w ramach ekonomii współdzielenia, czyli takiej w rodzaju Ubera, BlaBlaCar czy Airbnb. Wynika z zeszłorocznego sondażu na zlecenie Komisji Europejskiej. To nieco mniej niż średnia dla Unii Europejskiej, która wynosi siedemnaście procent, ale cały czas więcej niż w Czechach czy Wielkiej Brytanii. Co ciekawe, wśród plusów tego rodzaju usług zarówno Polacy, jak i Europejczycy, którzy korzystali z tego typu usług lub o nich słyszeli, najczęściej wskazywali wygodę korzystania, a wcale nie cenę tych usług. Jednocześnie tego typu usługi w ekonomii współdzielenia umożliwiają lepsze wykorzystanie kapitału, to znaczy jeżeli mam jakiś samochód, to on prawdopodobnie przez większość czasu stoi w garażu. Jeżeli mogę nim jeździć w ramach Ubera czy BlaBlaCar, to mam większy bodziec, żeby go częściej wykorzystywać, przez co gospodarka staje się bardziej produktywna, przez co z kolei też presja gospodarki na zasoby naturalne i środowisko jest nieco mniejsza. Jednocześnie tego typu usługi często wprowadzają różne nowinki, które były wcześniej niedostępne, na przykład Uber wtedy, kiedy jest na przykład większy popyt na jego usługi, podnosi ceny, dzięki czemu dostępność tych samochodów dla klientów jest w miarę stała w czasie. Tak jest na przykład w noc sylwestrową, czy już dużo bardziej kontrowersyjnie podczas różnych klęsk żywiołowych czy ataków terrorystycznych. Tak było zresztą w czasie ostatniego ataku w Londynie. Z jednej strony to jest bardzo kontrowersyjne, bo wydaje się, że jakby Uber korzystał z tragedii ludzkiej, a z drugiej strony dzięki temu rośnie liczba tych dostępnych samochodów. One mają bodziec, żeby przyjeżdżać do tych zagrożonych regionów i więcej osób ma na przykład możliwość właśnie zamówienia Ubera i ucieczki w bardziej bezpieczne miejsce. Taksówkarze są zawodem regulowanym, podobnie jak wiele zawodów prawniczych czy chociażby aptekarze. Z tego względu nie dziwi, że kiedy pojawia się wobec nich konkurencja, głośno protestują. Jednak w takich przypadkach korzystne dla klientów nie byłoby narzucenie tym nowym graczom z, z obszaru ekonomii współdzielenia, jakiemuś Uberowi czy Lyftowi większej regulacji, tylko zderegulowanie ogólnie rynku, żeby konkurencja mogła właśnie działać na korzyść klientów, podnosząc jakość usług i obniżając ceny.